Zostajemy tu, bo wpierdol dostaniemy. No, o, no, on tak robi.
Jaki cham!
No menel, nie?
Podkopał kolegę i chuj. Wiesz ty co? Jezu, ten go podkopuje, ja pierdolę, jakie debile.
No tutaj widzę, jest wysoko, wysoko. Chcemy obsad, czy secik mam sobie kupić?
Mm, co chcesz tam, wyjebane.
Seta sobie kupię, no.
Ten co tam robi, jakiś most wyjebany.
Trzymaj. Dwa diamenty.
No to pro... nie. Idzie ten. Ostrość, o.
O, muszę kupić tyle rzeczy, idę na kogoś napaść. Jeden morski już padł.
Kurwa. Ja spadnę stąd jak chuj. Mhm. Zacinaj, kurwa.
Jestem.
Czemu on go podkopuje? O chuj tu chodzi? Trole jebane.
Krzysztof! Patrz, nie ma go. Robert! O, Kupiłem Miller Bills.
Fireballem mnie zrzucił i chuj.
Oni będą tak grać, chamy.
Jeden H P, siema. A, zabiłem ich, super. Kurwa, ile złota? Mogę coś kupić za to? Yy...
Do zwykłej skrzynki to dawaj do Ender Chestu. Bo i tak jesteśmy tylko my w dwóch, to przynajmniej będziemy my mogli korzystać wszędzie, nie?
Ta?
No, bo Ender Chesty są wszędzie, nie?
Wracają. Oni sobie na środku, ja im niszczę łóżko już. Lol. Co jest? Chłop nawet nie wie, skąd go bije, kurwa.
No i chuj spadłem. Musisz, musisz go zajebać.
No. No już zrobiłem. <laughs>
Ciebie skini! A ty jak? Ty jestem razem chwilę.
Razem, no dobrze, no.
Jestem totalnym ko- Gdzie tu jestem? O, tu jest? Tu jest.
Kurwa, dziwne te mapy. Hagi, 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 hagi.
Bo oj, blisko są. O kurde, blisko są ci tutaj.
Strasznie blisko.
Idę, no idę do nich.
Tyryrypypym.
No, powiem tak, bez kilofa już nie podejdą. No, więc super.
Jestem już, a bo tu nie ma nikogo. Mm. Ale za to mam...
O, dobra, możemy iść się bić. W sumie jakiś pociąg.
Nie wiem.
Zrobiłem ci ładny most na diamenty.
Widzę, super jest. Biały hagiwagi.
I od, i od razu kupuję nam e, pancerz level jeden.
Ja tam wolałbym centralne ogrzewanie. Znaczy no, takie ten.
Super. Yy, pomarańczowi idą do różowych.
I idę mu wpierdolić.
Fajnie tak.
To ja idę od nas.
Tylko płacisz trochę więcej hajsu i nie musisz się pierdolić z robieniem drzewa.
Ha, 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 ha.
Powalić go?
Dawaj, dawaj, dawaj. E, musisz ich bić.
Nie mogę go bić, ty. On się respi za długo.
Dobra, dobra, dobra.
Dobrze.
Dobra.
Bardzo ciekawe jest to, że Warmongers
Cyk, pięć diamentów.
Uuu.
Bogactwo.
Warmongers
Lol.
O, wazelinka.
A tu potrzebuję sześć
Możesz,
Ty, Daniel, jak wyjdzie
złota.
możesz
D L C, to online
Będę miał to?
pozbierać jeszcze, w Ender Chestie masz jednego diaksa.
chcesz zagrać?
Nie kuś diable.
E, ty masz, ja nie mam.
A to tu jest Ender Chest osobny?
Ja kupię to.
No ta.
Ale shit, a ja wszystko do Endera daję,
To możesz zagrać chyba, nie?
To wystarczy, że jedna osoba ma?
Jezu.
Tak.
Aha, essa.
Ja kupić.
O kurwa!
Dane D L C
Ty kurwo jebana!
A bo jest dwójka.
Wrocławiu zostaje ogłoszony Dzień
Jest, no.
Ja, to ja, mamy, mamy już pięć diaksów, jeszcze trzy i będzie pro trójka.
Uwielbienia Króla. Gdzie jest Wrocław?
O.
A tu jest Wrocław. Czemu Wrocław jest na północy?
Szmaragdy zaraz będą.
Nie wiem.
Który to mnie kurwa wtedy zabił? Czerwony?
Albo, albo zielony, oni mają oczyste dwójkę.
Dobra, czerwoni zdychać kurwa.
Ale się chłop boi ze mną klepać jeden to jeden. Poszedł po kolegę. Ale to jest cipa.
Oj, teraz! Teraz dopiero załapało, że im łóżko... Musiałem dwa razy im łóżko rozjebać, ty. Chłop siekierę ma! O ty kurwo.
Lol.
Nie ty, kurde.
Nie, ty kurwo.
<laughs>
Yy, farma.
Szmata.
Pomóż.
Nie.
Karawana. Hmm.
Co tu ktoś jest? A jest tu!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Ja nie widziałem go. To jest ten, co mi rzucił fireballa, jebany debil.
No i dobrze, śmieć.
Gloria.
Zabudowują dopiero łóżko, kurwa, oni wełną mają łóżko i teraz stawia dopiero glinę.
Ogólnie wiesz, co się dowiedziałem, że nie opłaca
Debil.
Idiota.
się yy, robić miast na wzgórzu.
Hmm.
Bo wtedy nie można wiatraka postawić.
A ja mam sporo diaks, diaksów, mam osiem.
To prawda.
Wiatrak. Miasto nie może być położone na wzgórze.
Ale wtedy chyba masz inny budynek jakiś.
O kurwa! Jebane firebole, ile można?
Co zrobił bramę Bandrowi.
Chodź, będziemy
Kurwa ty.
Ty kurwo!
miał dla ciebie na ten, na diaks seta.
Czekaj, bo kurwa... Ej, nie mogę się ruszyć! O, co?
Wiesz, jak się nazywa mój generał?
On mnie zlagował i mnie rzucało do tyłu na lagach.
Nie wiem.
Co jest kurwa?
Leonidas.
Kurwa, faktycznie, to ta era.
<laughs>
Dobra, ja cofam do bazy, bo chłop tu idzie, a mam dla ciebie osiem M.
Nikt się nie spodziewał Leonidasa.
Nie chcę tego stracić, a ty sobie wtedy zrobisz seta diaks.
Spoko. Rzymianie mieli Szuntsu.
On chyba za mną wbija, nie jestem pewien.
Wybierz produkcję.
E, nie.
Nie wbija, poczekam tu, dobra, mam cztery.
Zrobię archeologię.
Trzymaj.
A tu masz dwanaście jeszcze tych.
Tak, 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 bo ja to zbierałem na właśnie prota czwórkę.
Ta szmata Ramzes ma kurde sto punktów więcej.
Zebrałeś to.
Mamy prota czwórkę, byku.
O kurwa.
One pierdalają się.
O kurwa.
Chłop tu kampi, kurwa.
A gdzie się kupuje zbroję? Najpierw muszę mieć złotą?
Myśli, że jestem tępy, kurwa.
Znaczy tą za złoto?
Ty, a jakbym Tebi dają?
Nie, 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 możesz od razu jak kupić.
Gdzie to się... A, a. Sześć szmaragdów. A te dwa to po co mi?
No żeby by było.
Wróg się zbliża. Gdzie? A, kurwa, zbliża.
Plecy ci robi.
Pierdala się ze mnie. Kogo, kurwy? Takich wale, jak że ich, kurwa, nie wiem. Ty, jest jeszcze, nie wiem, czy jest to tutaj siłka. Ale ty,
O!
Ale.
Wielki inżynier.
będę miał osiem, kupię jeszcze obsa, nie? Ale jest, to będzie już koniec.
O.
Mam już osiem. Tylko musisz chwilę przypilnować.
Super, do góry się będzie budował debil. We dwóch mnie gonią, ja spierdalam.
No dobrą sprawę, ja potrzebuję chwili, nie?
Czekaj, gdzie chcę inżyniera popierdolać?
Dwóch są na środku, się budują. Spróbuję ich minąć i pójść do nich. Oni górą idą.
Hmm.
Minąłem jednego i drugiego też.
Może...
Idą do nas.
I nie, nie
Idę do nich, nie zabiję ich chwilę.
zdążyłem obsa próbowałem stawić.
Dobra, walnę to. Tutaj.
Oni lecą. Ja jestem u nich już.
Muszę zabijać. Jednego musiałem zabić.
Dobra, dobra. Nie mają łóżka.
Chłop mnie zniszczy.
Ej, on mnie laguje, jak mnie bije! Co on kurwa? No co jest z nim nie tak? Ej, on jak mnie bije, ała! To mam jeden F P S! Ej, on ma zero H P i żyje?
Cheater.
To jest kurwa.
Spoko, już koniec.
What the fuck, co to było?
Romantyczny i Juse Mouse to są piwki, kurwa.
Gdzie ma ten?
Trzeba uważać na nich.
Jebać wipki.
No, plus, plus jeden. Jeba ci się bać.
Bez vipa by gównem byli.
Plus jeden.
Siema.
Ja mam dwóch.
Dwóch?
Dwóch, no.
Kop, roz-, rozpierdala jeden. O, kopię. Nie, ale nie mają kilofa. Dobrze, dobra.
Dałek. Ja muszę tam iść T N T. Jedno T N T i, i ich nie ma. Masz złoto?
Mam.
Trzy. Bija, bija, bija.
Gdzie? Widzę, no.
Musisz, musisz, musisz ich chwilę odciągnąć.
Muszę, dobra. Czemu on ciągle bije? Nie lubię takich typków.
Kurwa.
Wbijam z T N T, jedno T N T i ich nie ma na dobrą sprawę.
Kurwa mać. Dało cię?
Tak, nie mają łóżka.
Dobrze. Super.
Teraz się będą bać przyjść. A ty już, a widzę, jeden już tam się poddał.
Super.
Wyszedł, że essa.
Łatwo. Trzeba było tak nie raszować, idioci, bez kilofa. Widać po...
Ale w plecy go jedzie chłop, dobra. Żółci raszują.
Widzę, widzę.
Kurwa. Fireball.
O kurwa!
Co się, czemu ty byłeś we mnie nagle?
Mm. Bo byłem za tobą.
Ale będzie tutaj im opierdol. A drugi nie wiem.
E, myślałem, że nam. Dobra.
To takie rzeczy dobre.
Jest tu. Ech, debil.
No spoko.
Ja mam mało H P.
Ja też. Gdzieś. O kur... Jeszcze dwa złota tu zbiorę i będę miał żelaznego seta. O, jest jeden. Dawaj, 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 dawaj.
Idzie, leci chłop. Jeden. Spadł, spadł, debil. Czemu on... Co kurwa robisz? Czemu on ci skoczył za...
Nie wiem, ale właśnie, właśnie mam cztery diamenty od nich.
Pomalowaną szlachta.
Próbuję stąd uciec.
Ma... A, ty masz wełnę, dobra.
Dobra. Czy kupić prota jedynkę, czy sharpnessa jedynkę?
Chyba prot się przyda.
Dobra, jest już.
Chłop na środku jest.
Ja mam jedno T N T. Wbijamy?
Właśnie... Ten romantyczny co robi.
Uważaj, on jest nad tobą.
Dwóch, no, no, no. Dobra, lecę, ty. Kurwa, co? Mm.
A plecki ktoś im zrobił, essa.
No, jak myślisz kto? Tryhard. Pa, w dupę idzie.
O. Romantyczne.
O, będzie strasznym bólem dupy, ci powiem. Widać, że chłop ogarnia.
Bo jest V I P-kiem, jakbyś miał V I P-a i grał tu cały czas no life to i ty byś był ogarnięty.
Horror cię goni. Bijecie.
Kurwa,
Jeden ma, dobrze.
ja mam jedenaście złota.
No tylko oni zostali w sumie.
Próbuję coś działać, ale chuj do dupy.
A oni są... Gdzie oni kurwa mają łóżko? Co żółci?
Oni, oni, oni tam są bardzo daleko, stary.
No, bardzo daleko, tak w chuj. Oni mogą do nas od boku już pójść w sumie nawet. Nie, czekaj, minąłem ich?
Nie wiem. E, nie.
Nie.
Oni są, oni są obok nas dosłownie, a skaczę w przepaść.
To są morski. Co ty gadasz?
No muszą być, bo to jest bez szans, żeby byli.
Ale koło nas czerwoni byli.
O, a, a oni są obok czerwonych i idą do nas od y, czerwonych.
A, idą do nas, widzę właśnie, widzę, widzę, widzę. Biegnę im na dupę.
Spróbuj im zniszczyć, ja spróbuję obronić całą łóżko.
Próbuję, no. Przedłużę jak najdłużej, już jestem prawie u nich. Jestem. Gdzie, gdzie oni mają to łóżko? Wełną tylko? Tak, tylko wełnę mieli.
Jeden już padł. Jest u czerwonych, imo.
Jakie ku... Idę tam.
Tak, yeah. Jest tam.
Jest, jest, jest. To oni grają tylko pod raszowanie, nie? I tyle. To ja nie wiem, jak wrócić.
Zrzuć, zrzuć mnie. Skacz w przepaść, szybko.
On stoi tam.
Zdążysz easy, zdążysz, skacz w przepaść.
Dobra, leci dopiero. Dobra, dobra, nice, S.
Łatwo.
Oni mieli dosłownie wełnę tylko, kurwa, serio?
Pipkami. No bo, no bo to, to są wipki, no.
Typowe na fragi grają.
No tak.
Dobra.
Im się po prostu nie chce czekać. Tak mega ogarniam.
No, w sumie racja. Dobra, super.
Naj, najczęściej gipki ogarniają.
Fajnie by się trójki grało z Robertem. Ktoś by łóżko ogarniał, ktoś by poszedł.
No, z Robernetem.
Eee,
Dajcie internet.
No niech se kupi. Pracuje.
Prawda.
No tak to bieda.
Mają rację, Robert.
co?
Jest.
Ale teraz Imperium Azteckie straciło swoją stolicę.
O! Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Wbijają nam znowu z, z T N T idziemy.
O, z dwóch stron nam będą wbijać w takim razie.
Ajajaj.
Bo jeszcze zieloni tu są, kurwa.
Montezuma dostał w pierdol. W sumie nie ma się co dziwić, cztery państwa na niego najechały.
Ja go kurwa gonię pedało.
<laughs>
Kurwa, skądś to znam, tylko ja się dłużej broniłem.
Czemu? Spadaj, kurwa, gościu.
Dobra, zabiłem dwóch.
Nie mają łóżka. Super.
Mnie tam w bazie nawet nie ma.
Kurwa, bo to jest malarz, a nie autysta taki zwykły. Gdzie jest jakieś...
No, przyjmij ustrój.
Gdzie jest jakieś miejsce na...
Fireballem mnie bije. Biegnie do nas.
A, na miraż trzeba mieć.
No do góry się buduje, będzie T N T rzucał chyba.
Dobra, ja spadam. Ja dosłownie umarłem aktualnie. I będą nam wbiać jeszcze jedni.
No to sobie wezmę złotą erę na razie.
Kurwa.
Gdzie jest?
Na górze.
Ja tego obserwuję.
Kurde, gdzie on polas? O, tam jest, się kampi.
Uważaj, bo też pomarańczowy. Ja idę mu kurwa wbić.
Idź, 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 ja go zajmę.
Biegnie. Padł.
Popatrz, o ty kurwa.
Dobra. Final kill, a gdzie kolega jego?
O.
Nie no, żyje, patrz.
Jak fajno, no.
Debil.
Dobra, myślałem, że to...
Będzie firebole kupował jak cipa najgorsza.
Myśl, myślałem, że to T N T, mówię, no nie, no chyba cię coś boli, mówię. On tu był, mówię. Patrzanie, dobra. To tylko kolega.
Yy, dobra, idę na niego.
Ty, pomarańczowi sobie wyszli.
Serio?
Albo, albo to może złoci ci są, nie wiem, są.
A nie, to złoci są, my jesteśmy...
Na
No zdrowie.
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 Naprawdę będziesz fireballami we mnie rzucał, kurwa? Serio? Ile ich kurwa masz jeszcze? Debilu jebany z fireballami, masz, masz szczęście, że mam kurwa loła, nie? Serio. On też ma loła.
Ale powiedział brzydko.
Jedyne co potrafi kurwa to kupić firebole jebane i zabić.
Loa, loa, loa. Loa, loa, loa.
Jeszcze Czarek do mnie dzwoni teraz. Ja...
Dobra, żółci nie mają tego, znaczy złoci.
Kurwa, popłaczę się zaraz.
No nie mogę.
A zie zielony nie miał tak?
Nie, zielony jest na diamentach. U umiera, umiera. Dobra, umarł.
Dobra.
Uff. Czerwoni mnie gonią. Spierdalam.
Dawaj, wbiję do bazy. Gonią, gonią, ja tam kupuję sobie e, mieczyk.
Ja nie mam jak wrócić.
Jak to nie masz?
Ej, tepnął, przerzucił się! No kurwo ty!
Jestem tu, jestem tu.
Kurwa.
Ma jeden H P!
Zabiłem.
Dobra.
Prawie rozkopał, kilof już wyciągnął.
Jeden H P kurwa miał, ja pierdolę. Jakim chujem on to przeżył?
Kurwa, dlaczego?
Ten ma fire...
Samo pierdolę.
Ropy też mam, kurwa. Nie mam w sumie. Pierdolę. Trzeba będzie expanding chyba zaraz zrobić dziś.
Ja pierdolę.
Czy ktoś tu ma coś? Ropy.
Czerwoni idą.
A czy Warszawa ma?
Co Warszawa ma?
No nie widzę.
Bo oni idą.
Oni idą do różowych.
O Jezu, myślałem, że do nas sobie kurwa, przecież obok nie chwilę.
Patrzę, czy Warszawa ma jakieś zasoby naturalne.
Nie, oni daleko mają, to wiesz.
Jak to się stało, że Gniezno ma dziesięć mieszkańców, a powiększyło swoje granice o trzy?
A bo i tam, a kur...
Dawaj, dawaj, ja mam loła. Dobrze.
Nie wiem, ale za trzy tury będzie miało jedenaście.
Ja chcę... Muszę sobie kupić tego, refilka.
Ha.
<laughs>
Okay.
Ta, drugi gdzie jest? Pewnie do
Nie wiem.
Nie ma dróg.
nas pobiegł gdzieś. Albo do różowych. Od różowych będzie obiegał.
Prędzej do, no prędzej do różowych.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ja go tu tutaj gonię.
Ale już w tym momencie mam więcej populacji od ciebie. <laughs> A mając mniej ziemi.
Yy, żółty jest na środku, zbiera M E.
A, ile masz?
Mamy protection dwójeczkę.
No, bo ja mam za populację sto trzydzieści dwa punkty, a ty masz sto dwadzieścia dziewięć.
A.
Czerwony jest u pomar u złotych.
A ile masz miast?
Yy, trzy, sześć.
No właśnie, ja cztery.
Kurwa, bo nie mam budynków podstawowych pobudowanych w niektórych rzeczach i nie mogę innych rzeczy budować przez to.
On idzie od żółtych? Tak, tak, tak.
Jaki on damage ma? Co jest?
No, straszny mają.
On mnie bije na cztery hity.
On musi mieć prota jakiegoś mega, nie wiem, bo...
Łuk ma, łuk ma, łuk ma. Kurwa szmata. U.
Co?
Nie mów tak.
A.
Jak?
No.
O co ci chodzi? Ja nie wiem, o co ci chodzi.
Kurwa, ten żółty to też. Dobra, z dwóch stron go zabi... Nie, olał go. Biegnie do nas.
No, bo ja bym uważał, bo jak na Twitchu powiesz, że ktoś jest innego koloru, to dostajesz perma, ale jak się pierdolisz na streamie, to tylko tydzień dostaniesz bana,
Gdzie on jest? Aha, wyszedł.
Tak, to prawda.
spokojnie.
On gdzieś tu był.
Jak jesteś kobietą, to nie dostaniesz w ogóle, przepraszam.
Co?
On y, wyszedł.
No, no na tydzień najwyżej.
Wyszedł? A, tylko ten został, dobra. Czekaj na mnie.
Ale ja zrobię zaraz krucjatę na tych bezbożnych barbarzyńców. Będę mi szlaki handlowe plądrować.
No on mnie na cztery hity bierze, to jest nierealne, kurwa! Mam żelazny set do chuja!
Dobra. O!
Jakim cudem on taki damage bił w ogóle, kurwa mać!
U. Tu, tu, tu. Kurwa, kupiłem wełnę.
Hmm. I sąsiad już idzie do nas.
Idzie? Kurwa.
Ty, Daniel, ja będę Wielką Brytanią, nie?
Tak?
Tak. Będę miał
Z
Dobra, może nam
chujową...
mocarstwem na wyspie?
zaskoczyć.
Tak.
Pod nami się wszystko znikało.
Ej, dobra, on jest o, ten, ten typowy Sebik to jest chyba odjebany.
Czekaj, co potrzeba do łodzi podwodnej?
Ej, on H P nie traci!
O nic!
Uran.
Oho!
No on, on jest odjebany.
Nie, to do atomowej, a do zwykłej nic.
Mhm.
No ja, ja miałem te atomowe.
On jest mega dziwny, mega sus.
No to atomowa ta... Atomowy okręt podwodny.
Mega sus.
Nie, nie pokazuje, że coś potrzebuję.
Oj, myślałem, że nam.
Ja mam, ja mam tak mało H P, nie? A on tu biegnie znowu.
To nie, po, nie potrzebuję nic. Dobra. Dobre, dobre. Szanuję. Dobra, zaraz powstanie giełda, zobaczymy, ile dochód mi skoczy.
Padł. Ja też. Czekaj, niszcz, ja będę. Nie mogłem go walnąć, ty.
Nie mają. Łatwo.
Oj, co, znowu mnie laguje, jak mnie bije!
Fajny ten.
Ej, o co chodzi?
Ten, ten, a nie, to ogólnie ten, ten Sebix moim zdaniem jest tu, tu, totalnie.
O dwadzieścia!
Bo ty gdzie polazłeś?
Ja idę na M, żółtych, bo żół, żółtego zrobiłem.
Dobra.
Znaczy na diaksy żółtych sobie.
Dobra, dobra. Jest git. Tam nie chcę iść na razie, bo... Oni mają tylko wełnę, co prawda.
Okej, mam tu cztery diaksy.
A to są... Nie, to nie są niebiescy, to są morscy, a morskich nie ma.
Poje protection.
Okej, dobra, to wyjebane. W takim razie mogę iść.
Chyba nie ma.
Aqua nie ma.
Ale i tak pomarańczowi mogą wyjść.
Niebieski się... Nie... Czemu wszyscy się wełną budują?
Jest tu złoty.
Dalej są bambiki po tylu latach?
No.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Wiesz, wiesz, że na Netherstormie, jak się zabudujesz y, obsem, to jest o Boże, co za śmieci, obsydian, Boże, ale cringe dosy.
Tyle lat.
Ludzie tam tak nie lubią obsa i tak samo jest z łukiem. Boże, to za śmiecie z łukiem. I raz grałem z dziką, jakiś wipek na każdej arenie przed startem spamił. Za łuk albo ops wpierdol, jebany kij, dosy.
Nie.
I zawsze, i zawsze odpadł pierwszy.
No tak.
Serio, nie? Się raz z nim klepałem, to kurwa chłop był, chłop miał żelazny miecz, żelazny yy, eku, a ja go z y, kamiennego klepałem bez żadnego seta i zadał. No ale wiesz, łuk i ops. Nie, mm, mm, mm. Nuby.
Więcej, więcej wełny napierdol, dobry pomysł.
My prota build.
Super.
<laughs> Nie, nie, nie zapomnę, jak Robert, Robert, Roberta tak to boli pewnie.
Jeszcze więcej. Ale stawia tą wełnę, ty. Nie, nie oszczędza, ty. Nie żałuję, leć. Jedno T N T. Nawet nie T N T, kurwa, wystarczyłoby ten.
Śmieszne bardziej w sumie.
Ja pamiętam kiedyś, nie czekaj, ci co Sandstone'em dawali, to byli źli ludzie, oj.
Fireball. O, to były...
O.
Ku... Weź takim sandstone'em, kurwa, to...
Daru the Sandstorm.
Robert ich tak zawsze jebał, bo no nie, nie, o nie, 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 nie było.
To.
O nie było i koniec.
Spierdolił.
Tutaj T N T naprawdę mocno wyrzuca w powietrze, oj, oj.
Chłop się właśnie T N T... A, on mawka w teamie, dobra. Siema. Oj, on się T N T na drugą wyspę w ogóle przerzucił, to jest...
No tutaj T N T mocno wywala, wiem, bo się właśnie takim T N T-kiem zabiłem, kurwa.
Jebany.
Pizdu.
Kurwa, ten Rzym ma dwieście punktów na ten.
Trzy.
Super, kurwa.
Ma dwieście punktów.
Cicho,
He, debil,
Rzym ma dwieście
cicho, cicha dupa
debil.
punktów więcej ode mnie.
boli, że Rzym jest lepszy.
Fireballem pierdolnął, kurwa, w liście, nie?
Jaki Rzym?
Nie wiem, powiedział Rzym.
Znaczy...
Egipt.
W dupę go chłop rucha, ten.
Rzym, Egipt, kurwa, jeden chuj.
Rzym ma dwieście mniej ode mnie, to nie wiem.
Wyżej, wyżej się buduj, kurwa. Wyżej.
Jednostka bez rozkazów. Trójki las. Dobra, trzeba Samae nawrócić.
Kurwa, czerwony mnie bije, żółty mnie bije.
Ham?
Nie, to złoty jest.
Sum A E.
Ej, czemu mnie jak tam niebieski, kurwo, jest? Szmata. No to naprzeciwko, kurwa. Po...
A to ja jestem obok niego, no to idę tam. Idę mu wpierdolić, kurwa, cham jebany. Będzie mi tutaj żył. Mi się nie podoba, że on żyje i zabraniam mu żyć.
Mi się nie podoba, że rzucił się na mnie, a miał niebieskiego, który kurwa łóżka nie miał. Jebany.
Ja.
Raid robi. Refile pewnie ma.
Zaraz, zaraz go napadniemy.
Ja mam chyba jednego, jedno więcej, wina więcej.
Dawaj, wbijamy się.
Jestem przyjacielem z Montezumą. <laughs>
Wełną bije, co jest? Mhm. Mhm.
Nie pierdalaj.
Super.
Chcesz wino za srebro?
Szmata.
O, dobrze.
Dobrze.
U.
A, to przygoda.
I jeszcze go ob, obplułem, jak y, spadał.
Pluj go!
Nacha, nacharchałem mu na ryj. Spojrzał się w, w górę i o kurwa, deszcz!
Dobrze. U.